O, ulica to nie MMA. I o tym niektórzy zapominają, że... A później jest płacz, lament i łzy. I ludzie, pomocy. Takie krzyki się najczęściej słyszy. Ale już nie chcę tego w ogóle komentować. Pamiętajcie, dużo sportu, biegajcie, tlenóweczka bardzo ważna. I co? No i rozciąganko, rozciąganko, jeszcze raz rozciąganko, aeroby, interwały. A przyjdzie czas na wszystkie pały, bo utopią się we własnym sosie. Mój ty drogi super nosie. Ostatnia runda, bo dzwoniła do mnie Kunegunda. A teraz tak szczerze, słuchajcie, jeden